Ej, możecie się śmiać, ale ogólnie byłam przez chwilę przerażona. E, zaraz wam powiem, o co chodzi. Między innymi właśnie chodzi o to, że teraz już skończyłam rozładunek. Podjeżdżając tutaj pod rampę, po prostu gościu mi podszedł i go zauważyłam w ostatniej chwili. Dosłownie. W ostatniej chwili go zauważyłam. Cofałam sobie i równałam sobie właśnie względem linii, które są narysowane. I wiecie, co jest najlepsze? Że po prostu to jest odruch bezwarunkowy. To tak cofanie jest po prostu prawo, lewo, prawo, lewo, jak to idzie. I najlepsze, że jak już ładnie sobie wyrównałam względem linii, to tak skupiłam wzrok na jakieś trzy sekundy na tą stronę, słuchajcie, na jakieś trzy sekundy. Nagle spojrzałam się w tamto, a tam w kącie, tu w tym kącie, nagle zobaczyłam, że ktoś tam mi łazi. Tak wiecie, gdyby on jeszcze mi stał w tym jednym miejscu, to jeszcze by było spoko. A on mi y, pojawił się z prawy, w prawym lusterku. Y, ja się zatrzymałam momentalnie, bo się przestraszyłam, ja już naprawdę byłam blisko tej rampy. Y, zatrzymałam się, spojrzałam się w lewe lusterko, prawe, typa nie ma. Zaczęłam trąbić, mówię, gdzie ten debil jest? Słuchajcie, on, wiecie, właśnie o to chodzi, że trzeba mieć tutaj oczy dookoła głowy. Gdyby on jeszcze stał mi w jednym miejscu, w jednym punkcie, ja bym go widziała, to by nie było jeszcze takiego problemu. A on mi przechodził sobie z prawa na lewo, w ogóle ja nie wiem, czego on szukał przy mojej rampie. Tutaj każdy dostaje swoją rampę i, że tak powiem, to była moja rampa, którą dostałam od magazyniera. Ramp było dziesięć, więc ja nie wiem, czego on przy tej rampie szukał. Jeżeli już faktycznie musiał czegoś poszukać, czemu mi nie przed nie powiedział, żebym się zatrzymała na tą chwilę, żeby on sobie, nie wiem, wziął, zawołał magazyniera, zrobił cokolwiek by nie chciał i ja bym sobie normalnie znowu podcofała pod tą rampę. Słuchajcie, mam wrażenie, że on sobie tak igrał ze swoim życiem. Ja naprawdę, gdybym go nie zauważyła, ja bym go przygniotła. Ja bym go przygniotła. Po prostu. I wiecie, jak, jak tylko pojawił mi się tam gdzieś tam z kanta jego kurteczka, jak zahamowałam momentalnie, jak zaczęłam trąbić, przez chwilę mi zniknął, nagle się pojawił, zaczął mi tam machać, okej, okej, cofaj. I se poszedł i słuchajcie, on nawet na mnie nie spojrzał. I w sumie dobrze, że nie spojrzał, bo bym od razu dała mu sygnały. <laughs> Co z nim nie halo. Okej, także słuchajcie, naprawdę, ja już to wiele razy powtarzałam, musimy być odpowiedzialni nie tylko za siebie, ale też za to, co się dzieje wokół naszej naczepy. I okej, wiadomo, że tutaj każdy jest dorosły i odpowiada za siebie, nie? Ale no co, jakbym go przygniotła, no to ja bym go miała na sumieniu, nie?
Także zasada transportu, oczy dookoła głowy, czujność i szybka reakcja. Pamiętaj.
Powiem Wam jeszcze, że tak a propos w ogóle ewentualnych zapowiedzi, to jestem ogólnie z taką technologią trochę na bakier, a to przez to, że po prostu mam głowę zaprzątniętą zupełnie innymi sprawami niż na przykład nowinkami technologicznymi, yy, które się pojawiają. I wiecie co, ja wstyd się tego przyznać, ja cały czas sobie yy, bazowałam na yy, głośnikach, na typowych kabelkach, które były przecież od dawien dawna. I wiecie, co jest najlepsze? Kiedy poszłam na przykład sobie biegać, na taki przysłowiowy po prostu jogging, te kable mi <laughs> zawsze przeszkadzały, bo one zawsze się gdzieś tutaj pałętały, albo po prostu y, uderzały mnie w twarz, albo po prostu mi wypadały z ucha. I wyobraźcie sobie, że na święta dostałam taki oto fajny, y, nie widać nazwy, bo jest tutaj po prostu wytłoczona, i Jabra, Jabra, nie wiem jak to się nawet czyta, ale dostałam bezprzewodowe głośniki i ja tak myślę, jaki to jest zarąbisty w ogóle patent, jaka to jest świetna technologia, bo bardzo mi ułatwia życie. Nie ma już żadnych głośników, yy, głośników, nie ma żadnych kabli, tylko jest świetna jakość w ogóle dźwięku odtwarzana <clears throat> przez Bluetooth. Przez Bluetooth. Tak to wygląda. Także mega spoko opcja, ale o, jedynie co wam mogę pokazać, bo jestem w fazie testowania, to jest to, że po prostu to pudełeczko jest nie tylko bazą po prostu dla tych głośników, ale też ładowarką. Widzicie? Ładują się. To Wam pokażę jeszcze w przysłowiowej przyszłości.
I w niedalekiej przyszłości jeszcze mm, pokażę Wam mm, efekty testowania nowej kamerki od X-Blitz. Dostałam ją na testy, dosłownie na testy, więc będę musiała pewnie zaznaczyć, że jest to artykuł sponsorowany, aczkolwiek tak naprawdę X-Blitz ograniczyło się tylko i wyłącznie do tego, że przekazała mi tą kamerkę na testy. Nie dostałam żadnego scenariusza do wypowiedzi ani nic. Także będzie to historia podobna pewnie jak z kołdrą, że po prostu dostanę coś na testy, jeżeli to przetestuję i powiem Wam, jak to wygląda, to i tak mnie pewnie niektórzy zjedzą, że dostałam scenariusz i, i płacą mi za reklamę. Otóż nie. Chodzi po prostu o sam test tej kamerki, bo jak się okazuje, jest to nowość właśnie na półce X-Blitz, bo oprócz tego, yy, oprócz nagrywania, co jest przed kabiną, co jest przed nami, yy, rejestruje także wnętrze kabiny. Ja wracam do rodziny, bo już mnie dziecko ściga, także widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, nie wbiegajcie nikomu za naczepę i oczy dookoła głowy. Cześć, synek! Lecę. Do zobaczenia następnym razem.